Słuchaj, no dobrze cię widzieć, no. Bardzo dobrze cię widzieć. Tylko to się już nie może więcej powtórzyć, Darek. To było bardzo, było bardzo niekulturalne, przecież wiesz.
O czym ty, Jacek, mówisz, kurwa, do mnie?
No jak?
Ja przyjeżdżam się przywitać, pokazać, po 8 latach. Dzwonienie po 30, to jest niekulturalne. Lej, młody.
A kur...
A ja cię już widziałem gdzieś. Piękny jesteś, wiesz? Piękny jesteś. Ja cię już widziałem. Ty też pijesz.
Jestem autem.
A ja człowiekiem. Oj mnie to. Pijesz.
Napij się, Kubuś, napij się. No.
Ale to się nie może więcej powtórzyć.
Co jest?
Jacek. Przychodzi 30 chamów, mnie stąd wyprowadza. To nie może tak być. Wiesz, kim jestem? Wiesz.
Ale Dareczku.
Wiesz, co oni mogą? Chuja mogą.
A przecież ja doskonale wiem, kim ty jesteś, Darek, no.
No lej, młody.
Ja poleję, ja poleję. Na drugą nóżkę, Kubuś, bo się wywalisz. <laughs> A tak. Za wolność, Dareczku.
O!
Za wolność.
Niech żyje wolność. Wolność i swoboda.
Tak jest. No dobrze, Daruś, słuchaj. Ja ci powiem tak, to jest kulturalny lokal. A ty rozumiesz, wiesz, krzyczałeś na panie, wiesz, z fajfusem latałeś, spodenki zdjąłeś? Darek, no, z giwerą, wiesz, ty wymachiwałeś, skakałeś na loże, na ludzi skakałeś. No, ja rozumiem, bawić się trzeba, tak? Ja rozumiem, że miałeś okazję, ale to trzeba było zadzwonić, wiesz, byśmy ci zorganizowali, no co za problem, no.
Nie, a ten brudas, jak on się nazywa, ten brudas menadżer? Widziałem go, jak wchodziłem.
A daj spokój, no co ty, no.
Jacula, Jacula moja.
Ale... Darek, słuchaj, słuchaj mnie, morda. To jest ten, Abdula syn to jest, rozumiesz? A to dobry chłopak jest, słuchaj. My z Abdulem tutaj interesik taki robimy, mały, te knajpy mamy razem.
Rucham go, tego pastucha brudnego.
A to dobry chłopak jest, mówię ci. Darek, daj spokój.
Rucham go. Rucham go, Jacuś.
Dareczku, proszę cię, kurwa, to naprawdę niepotrzebne jest, no naprawdę, słuchaj, no. Napijmy się, napijmy się.
Kocham cię, Jacek. Wiesz o tym, że cię kocham.
Napijmy się.
30, kurwa. 30. Wiesz, ile tu może być zaraz moich chłopaków?
Darek, Darek, Darek,
130. Zaraz tu może być 100, kurwa, 30.
Darek, proszę cię. Proszę cię, bawimy się, tak? Jest przyjemnie. Darek, siedzimy, rozmawiamy. Po co to psuć? Proszę.